Dobra, znowu przyjemny?
Od początku, od początku.
Bez sensu, to wyłącz już lepiej. Już radzę puścić ci alan patologika, bo... A, bo wyłączyć wszystko.
Znowu przyjemny?
Mhm.
No. Dobra, puszczam patologikę. Dobra, i skacz.
Jezu, Szymon, skacz, bo ty znowu nie wyskoczyłeś.
No ale ja ci ratowałem ciągle dupę na przyjemnym, pomimo że później doja-
Ta, a co nie?
Cały czas mi
Ty, ty miałeś...
doleciałem.
ratowałeś? Raz mnie podniosłeś i ciebie
Ty miałeś cztery...
No.
też.
Ty miałeś cztery kile, Gamerhal miał dwa, ja miałem pięć.
Dwa.
Jeszcze więcej nie mogę unieść tego, ale z tipa mogę więcej. Na głowie siedzi pizda, a nie lipa.
A ty to nagrywasz, Gamerhal?
Moje serce wybija tobie zęby, a nie krycha. Mamy tercet, jak ona się wypina, znowu wbija hola ho.
Gamerhal, ty to nagrywasz?
Tu zapaki cash, cash, rzuca głowę drzwi na port, ulubiona bierz, bierz.
No, nagrywam.
Zanim ona powie to wyjebany mamy dzień. Bez wyjebana szmato, kiedyś tylko byłem cień, teraz na
Ma, mam fioletowego spada dla ciebie, Piotrek.
Dawaj, idę z tobą na domku.
plakacie papa. Moje wersy to rozkmina, najebane szczury merki. Mamy zajebane noce, mamy zajebane felgi, szczury, krzyki, kokaina, to numery tylko z Jak zapytasz mnie co ten, zapytam ty oczy krwi.
Idź, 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 idź. A masz dla mnie coś? Nie, nie masz.
Pokaz robisz na futerki,
Nie, zero broni mam.
Jakąś kolejną pompę weź dla mnie, proszę.
niedospawana pizdo, wypierdalaj goni Kerwin, hej. Moje życie goni Ferbi, hermetycznie spakowane uczucia, bo będę wielki. Mamy takie czasy, że hajs goni nas codziennie, jedni gonią za pieniądze, drudzy rozjebali jest.
Daj, daj tą memkę! Nie mam, nie mam nic. Tu typek leci.
Marzy mało lat, ci to wiem, jak smakuje seks.
Ale nie mam tego.
Zero siedem zero zero,
Ale tego.
No.
wybieraj wiesz ile chcesz.
Nie mam ammo do pompy.
Mamy takie czasy, że hajs goni nas codziennie, jedni gonią za pieniądze, drudzy rozjebali jest.
I wypuść mnie, dojeżdżam.
Marzy mało lat, ci to wiem, jak smakuje seks. zero siedem zero zero, wybieraj wiesz ile chcesz. Jeszcze więcej nie mogę unieść tego, ale z tipa mogę więcej.
A to Szymon lubisz?
Na głowie siedzi pizda, a nie lipa. Moje serce wybija tobie zęby, a nie krycha.
Może być.
Mamy tercet, jak ona się wypina, znowu wbija hola hop.
Dostał czterdzieści! Po łbie!
Tu zapaki cash, cash, rzuca głowę na port, ulubiona bierz, bierz, zanim ona powie, to
Bardziej się boję o to, że za to dostanę opierdziel, wiesz?
A ja się bardziej boję za to, że ja zaraz umrę, bo mnie
wyjebany wyjebana szmata,
Już nieraz
U F O zabiera.
kiedyś tylko byłem cień, teraz na
puszczałeś i wziąłeś.
Dobra, mam pompę i kewa, biorę kewa.
plakacie papa. Nowe gówno! Szyle puszczają na blok, magicznie skończę karierę, wiesz, że zapierdolę skok.
A, prawdziwy chłop mnie bije, supo.
Całe życie masz na znaczy pachnie ode mnie rybakiem od odpierdalania szprot.
Ale zawsze coś słyszałem.
Jak słuchają na plakaty z ryjem tylko
Mam chłopów.
Zostaw mnie!
Ale krak! Ale dostał pestki! Słyszę go.
U F O do mnie strzela. Dwa U F A przejęli. Ginę. Dobra, uciekam autem.
Gonią za pieniądze, drudzy rozjebali je.
Gdzie Szymon ma zero?
Nie giniesz, bo ci nie pozwalam.
Marzy mało lat, zero siedem zero.
E, tutaj. Na tamtym domku też i tutaj.
Mamy takie czasy, że hajs goni nas codziennie.
Ten czerwony skin.
Rozjebali je.
Ja mam bambika.
Seks zero siedem zero zero, wybieraj wiesz ile chcesz. Jeszcze więcej nie mogę unieść tego, ale z typa mogę więcej. Na głowie siedzi pizda, a nie lipa. Moje serce wybija tobie zęby, a nie krycha.
O, prze przejechałem.
Mamy tercet, jak ona się wypina, znowu wbija hola ho.
Mogłeś go przeszukać.
Tu zapaki cash, cash, rzuca głowę
Nie, nie mogłem.
A, bo Gamerhal go dobił.
na port, ulubiona bierz, bierz. Zanim ona powie to wyjebany mamy dzień.
No.
Bez wyjebana szmato, kiedyś tylko byłem cień, teraz na plakacie papa.
O, tutaj jest. Skrakowany, mam. O kurna, dwójka. Ale każdy maloła.
Dead. Nie zbieraj całego lutu.
Ale że mi ich przejechał.
Nie zbieraj całego lutu.
Nie zbieram.
No, ale każdy, ka każdego wam mówiłem, nie? Nikt tu nie idzie po te macy.
Dzięki. Dwa, jeden drewna. Pierdziele. Takie macy.
Ej, daj to ammo do P M a, bo mam tylko
Jeden drewno.
No nie!
osiemnaście.
Zabrałeś mi tą cegłę, no! Oddajesz dwieście trzydzieści trzy cegły.
Ja te...
Ja też potrzebuję
Nie?
Cegły nie...
dwieście trzydzieści trzy.
trochę cegły. Ja też
Nie? To,
Ja?
potrzebuję trochę matsa.
Ja?
to były moje kile. To były moje kile.
Tak, ja? Ja zabrałem?
Nie, bo ja je zrobiłem.
Nie. Mówię o, mówię o Gamrechadu. Okej, nigdy z tobą nie gram. Nigdy, nigdy ci nie pomogę.
Jezu, ale ja też potrzebuję trochę matsa.
Ja każdego przeniszczyłem. Tutaj każdego tak ubiłem, ty tylko sobie raz szczeliłeś P M-ikiem.
No ja też. Ja też... Te, no ja też zabrałem lasery Szymon z innego domku.
Masz. No dałem, wyrzuciłem ci tam cegłę, daj ammo do P M a.
Ja przez okno chyba jednemu dałem trip, double pinga.
No szkoda, że nie mam.
Widziałeś?
Masz.
No bo ci wyrzuciłem.
Pierdolę się na scenę, najebany jak bezczelny jeden ziom.
Co to?
Widziałeś, Szymon, jaki lasery dałem jednemu?
Może być. Czas na to.
Ej, bo ktoś leci.
Ufa, latałem, idioto. O dobra, mam trzy.
Ale nie, on mówił o jakimś typie. O, na ufie są.
No mówię.
osiemnaście w U F O.
dwadzieścia dwa. Szybko. Lecimy po nich.
Kasuj to drugie U F O.
Kasuj U F O.
Trzech jest, trzech jest.
Skasowane.
Przestał pies stary Dawid, utopiłem. Każdy krak! Co ja im robię?
Nie daję ci każdemu kraka, bo ja jednego same zrobiłem.
Ej, jedno U F O, jedno U F O to był bot, jedno U F O bot.
Nie, tamtemu jednemu nie dałem. Przestał pies stary Dawid, utopiłem go.
Dead?
dwadzieścia tam mi na biało.
Nikt nie bierze lutu z górki.
Okej.
Nikt nie bierze lutu.
No nie biorę. Patrz, co jest.
Obiłem ci, obiłem ci tamtego jakby co jeszcze jednego piko.
Nie zrobiłem.
Bo dostał, ile on do ciebie dostał? Ten, którego zabiłeś od drugiego.
Ode mnie ten pierwszy.
Ale nie, tego drugiego.
Pierwszy. Drugi osiemdziesiąt dziewięć. Y, tego, osiemdziesiąt i czterdzieści.
No, no bo ja go skarkowałem i był całkowicie white.
osiemdziesiąt i czterdzieści dostał.
Stary Dawid, utopiłem go w tablet.
Chodźcie.
E, Szaku, idziesz z mojego miejsca.
A bo krzak był za...
Utopiłem go w tabletkach.
Ja myślałem, że ja ciebie wziąłem. A to krzak był.
Mm. No, e, dawaj po Slupczaka, bo bardzo mi
No.
M-ką niszcz, M-ką niszcz, M-ką niszcz, M-ką niszcz.
jest potrzebny.
Nie wysiadaj.
Nie mogę, nie mam ammo. Do niczego nie mam. Mógłbyś w to szczelić może, co?
Ona jest...
Trochę obniszczyłem.
No, niszcz.
A ty tego bierzesz. No tak, zapomniałem.
No, dawaj.
Jeszcze drugiego myślę.
Ej, tego niszczymy? Dawaj, dawaj drugiego.
Nie, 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 tego drugiego to patrzcie. Bo Slupczak jest najmocniejszą bronią.
A.
Zostaw, zostaw. Kurna, chciałem go wziąć.
Strzały! Dostał minus siedem.
Gruby lecisz. Krak, jeden A P, jeden A P.
dwadzieścia.
Wiem.
sześćdziesiąt pięć white.
Dostał ode mnie mini
Dead.
Shake.
A Gamer już się zabrać. Daj mi go. Daj mi go, mój lód.
Shake!
Murem za naszymi, murem za kibicami.
No oddaj!
Kupuj oznaczone produkty i
No,
Teraz oddaj.
w aplikacji Mój Carrefour, by odebrać piłkę za grosz.
dobra, zshake'ował.
Zero modem.
I zawsze ja tracę H P przez Gamerhala, bo coś odwali.
Ja mam zwykłą snajpę.
Chciał, chciałeś tego taka?
No, no.
To masz.
Chciałam.
Ej, dajcie am, dajcie ammo do...
Czy mogę ammo do pompy, do M-ki, no i do snajpy, bo nie mam
Ja też właśnie chcę.
Do
nic?
Ja właśnie też daję ammo do
snajpy nie mam. Znaczy do M nie
A do
pompy.
mam.
snajpy?
A do pompy? A dasz...
A do po... E...
Ja pierdzielę, zostaw to.
A mogę też ja do pompy?
No nie, chłopie!
Okej. Dobra, chodźcie na tego typa.
Masz.
Widzę go.
To masz.
Da, dzięki, dzięki.
Nie mam ammo do snajpy.
Ja też.
Ja też, ja mam dziesięć.
Yy, ja też nie mam.
Otrzyma to do mnie ze snajpy strzela stamtąd.
Ej, Szymon, masz, masz poty.
O, widzę.
Chłopy, chłopy.
Biało, biało!
Całkowicie krak. No wiem, że ma mało, no bo go skrakowałem, nie to co ty. Ty tym P M-ikiem na daleko nadupiasz.
No bo to jest O P. Przynajmniej w moim zdaniem.
To nie jest O P.
jeden H P. Dostał y, trzydzieści, y, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dziewięć dostał ten rantem ode mnie.
Połamałem nogi.
Ja pierdzielę, co?
Ale ja łamię każdego.
sześćdziesiąt.
Piko dla ciebie.
Dead. Tak, dead.
Potrzebuję, potrzebuję bardzo.
Ktoś chce A W P laserową?
No właśnie ja mam fioletową.
Ja.
Ej, Szymon, wypisę biga.
Szymon, co chcesz?
Albo daj jednego, daj jednego.
Dziękuję.
Szymon, co chcesz?
Bardzo potrzebuję H P.
Ale el, jakaś ammo?
Nie, ammo to ja mam dużo do wszystkiego.
Dobra.
Maców mam full splita, ale H P.
A!
Bardziej chodzi o H P.
Małpo!
Ej, bie, ej bierzemy, bierze ktoś granatnik na, na tego nasz...
Tak, ty bierzesz, bo my mamy laserowe snajpy. I wygramy grę.
Ej, typy, typy, typy do nas, typy, jakieś plecy.
dwieście! Przez ścianę!
Ale dobrze, że ja, dobrze, że ja ci to zniszczyłem. O fuck, dostałem digla.
Plecy nam robią, mówię.
No.
Help, plecy mamy. Mamy od całych trio plecy.
Co? Jak on mi z pół obrotu sprzedał całkowity damage? Piko, szybko!
No się bije, idiota.
Ja
Nie, idiotą jesteś. Nie gramy z tobą, gramy duo. Szymon.
Aha, tak.
Chłopie, mówię ci, nie bij się, tylko chodź za nami. Jest jedno.
Ale ja mówię, że mam chłopów i oni mi robią plecy.
O.
Przeszukali. Musimy spieprzać.
Spier... Spierdzielę psychiką. trzydzieści pięć. Uciekaj, ta, uciekaj, uciekaj.
Spieprzam autem.